Dzień dobry, dzień dobry, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam byki Was bardzo serdecznie w Waszym przekazie tygodniowym na drugi tydzień miesiąca kwietnia 2025. Jest to tydzień, który kończy się pełnią księżyca w Wadze, więc pewne rzeczy, które były zainicjowane w październiku 2024, na początku tego miesiąca, mogą mieć kulminację teraz w tym tygodniu. Może się coś rozgrywać, kochane byki, może to dotyczyć jakichś spraw, może składaliście jakieś wnioski, czy to w sądach, czy gdzieś, no to tutaj może coś przychodzić, ale też jakieś sprawy, które Ty rozpoczynałeś, może teraz będziesz to dopinał, dokańczał. Dobry moment na to, kochani. Zobaczymy, jakie energie. Zapraszam Was do czytań kwartalnych, miesięcznych na kanale. Wszystkich nowych subskrybentów witam też do odwiedzenia na playliście przesłań dla właśnie subskrybentów. Tam są też czytania bezterminowe, kochani. Rozgoście się na kanale. Wszystkim tym, którzy tutaj aktywność jakąś wykazują, to serdecznie dziękuję. Jest mi ogromnie, ogromnie miło i jestem za to ogromnie, ogromnie każdemu Tobie wdzięczna. Jeżeli chciałbyś skorzystać z jakichś czytań prywatnych, oczyszczania, wsparcia, odcięcia, <laughs> mimeruna@wp.pl bądź też numer telefonu 786 474 845. Jeżeli chcesz się tutaj też podzielić ze mną za to jako wymiana energetyczna, za to czytanie, to możesz wpłacić przysłowiową złotówkę, 10 zł na numer telefonu 786 474 845 albo na numer konta, który jest pod filmem jako wymiana energetyczna, kochani. A więc cóż, sprawdzamy. Niech ten przekaz będzie bez szkody dla Ciebie, zrozumiały dla Ciebie, a mnie niech przepełnia miłość. Drogi byku, niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu i patrzymy, co tutaj dla byka na ten przyszły tydzień. Może będzie wizyta lekarska z uwagi na chorobę dziecka. Może być tak, że będzie trzeba zwrócić uwagę na zdrowie dziecka. Może tutaj będzie potrzebna opieka tutaj tak, nad dzieckiem. Jest tu energia pokazana, że może Ty masz wizytę lekarską, jeśli chodzi tutaj o ginekologa, czy jakieś USG. Dotyczy to kobiet. Na początku tygodnia Urus, a więc ona tutaj mówi, że będzie taka wewnętrzna siła, będzie wewnętrzna moc, ale też energia, która mówi, żeby wykorzystać tą energię, żeby sobie tutaj porobić porządki jakieś, może odkładane jakieś rzeczy, jakieś sprawy, za które nie chciałeś się zabierać, nie chciało ci się. To tutaj bardzo dobra energia na początku tygodnia będzie pchało mocno do przodu. Jeszcze żeby wzmocnić tą energię, to warto, kochani, się dużo uziemiać, być na zewnątrz, na świeżym powietrzu. To będzie bardzo tutaj dla byków sprzyjające. Jest to też energia, która mówi, że być może coś tutaj dobrego przyjść, bo to jest też energia <laughs> szczęścia, tak, witalności, więc ta energia, jeżeli ostatnimi czasy nie była taka dość, no może coś tam nie chciało Ci się, albo było tak troszeczkę marazmu, to tutaj już jest i poprawa, i wzrost, i szczęście. Jeżeli były jakieś niepokoje, jakieś tutaj <laughs> obawy, no to energia tutaj mówi, że jeżeli Ty tutaj odkryjesz, skąd się to bierze, znajdziesz przyczynę, to masz szansę to przepracować, czyli zrozumieć, zaakceptować, tak? I to no, będzie taką energią, która będzie tendencją wzrostową, bo przez to też odblokujesz energię, zupełnie inaczej będziesz patrzeć na pewne rzeczy. Jest to też energia dobrobytu, spełnienia, więc tutaj też coś fajnego do <laughs> byków może przyjść w tym tygodniu. Mogą przyjść informacje, może tutaj przyjść informacja, na którą czekasz. Może to być informacja o jakiejś podwyżce, może przyjść informacja tutaj a propos jakichś tutaj wzrostu dochodów. Też energia mówi na początku tygodnia, że żeby tutaj też mieć odwagę, żeby zrezygnować z niepotrzebnych rzeczy, może żeby właśnie to, co tam gdzieś zalega, żeby zrobić z tym porządek, to odblokuje energię, ale otworzy też przed Tobą nowe możliwości, nowe szanse, tak jak <laughs> i uprzątniemy szafę i ona jest pusta albo jest w niej dużo więcej miejsca, no to można sobie kupić nowe rzeczy, które będziesz miał gdzie powiesić, tak? Więc nie będą zalegać te, które już są za małe, albo które się nie nadają, albo które wyszły z mody. Więc jakby tutaj jest tu takie ozdrowienie, jest tu siła, która mówi o tym wzroście energii. Tak, więc bardzo dobrze, ale też mówi tutaj o powodzeniu w sprawach zawodowych, więc tutaj może coś fajnego przychodzić, jeśli chodzi o pracę zawodową, więc jakieś informacje o możliwości podpisania też tutaj umowy na wyższe stanowisko, więc jakiś awans, może dostaniesz propozycję też tutaj szkolenia jakiegoś zawodowego. Tutaj też energie mówią, że w środku tygodnia możesz uczestniczyć w takim szkoleniu, możesz tutaj Też czegoś szukać, szukać jakichś informacji, zdobywać jakieś informacje, może będziesz Ty prowadził jakieś szkolenie, może będziesz się dzielił z kimś jakąś wiedzą. Tutaj są też w środku tygodnia pokazane jakieś rozmowy z kimś, z mądrymi ludźmi. Tutaj też jest tutaj zdobywanie wiedzy, może Ty będziesz zdobywać tą wiedzę, bo Ansuz nam mówi tutaj o kontaktach, o takich właśnie fajnych rozmowach, ciekawych, o zdobywaniu wiedzy, o tym, że może jakaś informacja do Ciebie przyjść, tak, możesz jakiś prezent od kogoś <laughs> otrzymać, możesz też tworzyć, może takie natchnienie będzie, że będzie Ci się chciało śpiewać, może będziesz chciał coś rysować, może coś tutaj odkryjesz w sobie, tu będą jakieś zdolności, które się ujawnią, ale może też będziesz tutaj też wykazywać się jakąś wiedzą, jakimś swoim doświadczeniem, będziesz komuś innemu pokazywał, tak, dzielił się tą wiedzą. Więc tutaj jest taka też i energie mówią, otwórz się na tą szczerą komunikację, otwórz się na te twórcze <laughs> myśli, tak, i korzystaj z tego, albo też dziel się tym, albo też czerp dla siebie, tak, w ten sposób. Też energia, która mówi, że być może jeżeli martwisz się o stan zdrowia jakiejś kobiety w rodzinie, to przychodzą dobre informacje. Jest tu poprawa stanu zdrowia. Też jeżeli ty się martwisz o swoje zdrowie, jesteś kobietą, dotyczące tutaj spraw kobiecych, no to tutaj jak najbardziej przychodzą dobre informacje, więc nie obawiaj się, nie ma się tutaj czym za bardzo przejmować, bo przychodzą pozytywne informacje i pozytywne wiadomości. Jeżeli ty robiłaś jakieś wyniki i obawiasz się, denerwujesz, nie wiesz, czy będą pozytywne, droga byczko, byczyco, <laughs> to nie obawiaj się. Tutaj przychodzą dobre wieści, tutaj przychodzą dobre informacje, a więc jest poprawa. Tak? Jeżeli było gorsze samopoczucie, to jest też tutaj poprawa. Jeżeli jakieś sprawy rodzinne, albo właśnie tutaj wyniki a propos dzieci, sprawy rodzinne związane ze zdrowiem dzieci, ale też sprawy rodzinne tutaj pokazują nam się pomyślnie. Jest tutaj jakaś radość, jakaś informacja, może wygrania czegoś tutaj, czy jakiegoś tutaj konkursu, jeśli chodzi o wiersz, czy jakaś choroba, jeśli chodzi o gardło, migdałki, czy ktoś, jakieś dziecko zabieg tutaj, to jak najbardziej jest tutaj poprawa, jest tu radość, jest tu dobre zdrowie. U kogoś może się narodzić dzieciątko, więc jakieś informacje mogą przyjść, że wszystko jest dobrze, dziecko jest zdrowe i narodziło się bezpiecznie. Ktoś może dostać informację, zaproszenie na chrzciny, kochani. Też dla niektórych może być tutaj właśnie narodziny tego upragnionego dziecka. Jest tutaj pokazana energia Też <laughs> takiej szczęśliwej rodziny. Też pokazane są zmiany na lepsze, więc cokolwiek by się nie działo ze zdrowiem, z obawami jakimiś, trudnościami, to tu są pokazane pewne zmiany, wolne, ale pewne zmiany na lepsze. Tu przychodzi poczucie bezpieczeństwa, tutaj jeżeli coś planujesz, chcesz kupić dla rodziny, coś tutaj chcesz zacząć tworzyć, rozpocząć może działalność, żeby właśnie tutaj też prowadzić jakieś szkolenia, czy otworzyć kanał na YouTubie i też tutaj dzielić się swoją wiedzą, swoim jakby poprzez tą wiedzą, którą pozyskałeś dzięki swojemu wykształceniu, się uczyłeś w tym kierunku, no to tu jak najbardziej będą też środki, znajdą się środki na rozpoczęcie tej działalności, bo to jest dobry czas też do zasiewania różnych rzeczy, więc cokolwiek byś nie ruszył, co byś nie zaczął, to skończy się to sukcesem i zadowoleniem. Więc koniec tygodnia też tutaj fajnie się pokazuje. Możesz tutaj tworzyć jakieś rzemiosło artystyczne, tak, także no to będzie coś fajnego, coś wzniosłego. Więc bardzo pozytywnie nam się tutaj, bardzo pozytywnie nam się pokazało, więc super. Zaraz sobie zobaczymy, kochani. <clears throat> Może też twoje dziecko będzie brało ślub. <laughs> Może takie zaproszenie na ślub dostaniesz. <laughs> Albo osoby z rodziny, którą traktujesz jak dziecko. Taka informacja. Albo dowiesz się, że ktoś będzie brał ślub, albo właśnie chrzciny. Tak może być. Te informacje będą gdzieś tak w środku tygodnia. Tutaj może pod koniec tygodnia będziesz się opiekować jakimś dzieckiem. Ale też fajnie, żeby rozpoczynać nowe rzeczy, bo tutaj taka wzrostowa energia do zasiewania, do ruszania do przodu. Także jeżeli coś tam chcesz, Hagal, na co zwrócić uwagę? Żeby nie blokować energii. Bo przychodzą zmiany w Twoim życiu, informacje, tak, które Cię mogą zaskoczyć. I energie mówią tutaj, żeby zachować tą równowagę, żeby nie blokować tej energii, nie? Żeby jakby przyjąć z wewnętrzną zgodą to, co przychodzi, bo to będzie tak, a co przychodzi? Odcięcie od czegoś, może właśnie od tej choroby, od tego negatywnego czasu. Też tutaj chwila zatrzymania może przyjść, chwila takiego Tu w energiach tego nie widzę, więc Isa mówiłaby, bo tutaj nie widać tego odpoczynku, tej stagnacji, to raczej będzie energia, która mówi o odcinaniu tego, co negatywne. Także ty coś odetniesz, co jakby, tak, co przychodzi nowe, jakby przygotowanie się do nowego okresu, czyli jak urodziłeś dziecko, no to wchodzisz w okres macierzyństwa, tak? Jeżeli tutaj była choroba, tak, to wychodzisz i przygotowujesz się do życia po chorobie, nie? Więc tutaj tak, w ten sposób. <clears throat> Jaka rada? Przyjmij to, co przyjdzie z wewnętrzną zgodą. Tak to nam się pokazuje. Nie blokuj energii, to, co przychodzi, jest nieuchronne, więc jakby, żeby przejść przez to, co przychodzi, przyjąć to z wewnętrzną zgodą. Więc jest tutaj fajna równowaga, super energia, żeby podokańczać to, co było odkładane. Też przychodzą informacje. Raczej tutaj pozytywne są to informacje o zdrowiu, o zaślubinach, o narodzinach. Fajnie. Może ty będziesz rozpoczynać tu działalność, będziesz właśnie pracować słowem. Energie tutaj mówią. Jeżeli nawet jakieś dzieciątko tutaj się pochorowało, to... Ale mogą być dobre informacje też o ocenach dzieci, o wynikach w jakimś konkursie, w czymś. Zmiana. 20. Zmiana się dokonuje, więc bądź gotowy na przemiany fizyczne i duchowe. Tak, jak najbardziej tak. To też może być wzrost duchowy tutaj. Może być, jak najbardziej tak. Możesz wchodzić na ścieżkę rozwoju duchowego, więc wprowadzasz zmiany. Coś, ty jakby ruszasz w drogę, nie? Ruszasz w drogę, w coś nowego, coś nowego. I tutaj masz szansę zasiać te nowe ziarna, bo Isa o tym mówi, tak? Isa mówi o tym. Mówi też, że no, przychodzi tutaj tu skupienie, koncentracja. <laughs> Pięknie. Kochani, zobaczymy, co jeszcze przewodnicy duchowi mają do powiedzenia dla byczków. Co tutaj przewodnicy duchowi dla byczków mają do powiedzenia? Potęga radości. Zaraz sobie przeczytamy. Potęga radości.
Energia tutaj, przewodnik duchowy <laughs> Maitreya mówi, aby doprowadzić do spełnienia swoich pragnień, żeby się zrealizowało to, czego pragniesz, to należałoby być pozytywnie nastawionym i trzeba być przepełniony ufnością, a więc zaufać, że to się uda, że osiągniesz ten sukces, więc tutaj planuj małżeństwo, idź do szefa po podwyżkę, cokolwiek byś nie chciał, to tutaj wszystko pozytywnie się zadzieje. Też, żeby nie było takiej napinki, żeby znaleźć też w takich tych sytuacjach, które przychodzą w Twoim życiu, pewne rzeczy, elementy, które są dość zabawne, żeby się trochę wyluzować, żeby też podejść tak, z taką lekkością, żeby trochę też wprowadzić śmiechu, radości do swojego życia, albo też jakby skoncentrować się na swoim hobby, które daje Ci i sprawia Ci przyjemność. To będzie bardzo takie dla Ciebie dobre, bo będzie ta równowaga, nie? Jeżeli nie masz jeszcze określonego celu życiowego, no to tutaj przewodnik duchowy podpowiada, żeby robić to, co lubisz <laughs> i żeby czerpać z tego radość. To będzie najtrafniejsze. I <clears throat> żeby osiągnąć upragniony rezultat, podążaj ścieżką radości. Twój życiowy cel jest wspierany przez radość i pasję, jakie odczuwasz, gdy myślisz o tym lub kiedy realizujesz to. Radość płynie z relacji międzyludzkich, podtrzymuje ich ogień, fascynację i rozwój. Radość pochodząca z Twojego hobby daje Ci dodatkową energię. Właśnie radość ma najwyższą wibrację energetyczną spośród wszystkich emocji i ona jest w stanie usunąć wszelkie przeszkody i zaspokoić Twoje potrzeby. Radość przypomina nam, że wcale nie potrzebujemy cierpienia. Możemy spełniać nasze życiowe zadania, pomagać sobie i innym oraz uzdrawiać poprzez moc radości. A więc tutaj ta radość jest taka istotna i ważna, żeby wprowadzić do życia <clears throat> troszeczkę takiego luzu, troszeczkę radości. Tak, także można jakiś kabaret, kochani, <laughs> może właśnie zainteresować się czymś, co sprawia Ci tą przyjemność, co wprowadza Cię w taką radość, wprowadzić tą zmianę do swojego życia, bo ona będzie miała bardzo pozytywny wpływ na Ciebie, drogi byku. To był przekaz dla Ciebie na ten przyszły tydzień. Jeżeli czujesz niedosyt, zapraszam mimeruna@wp.pl bądź też pod numerem telefonu 786 474 845. Niech to będzie dla Ciebie dobry tydzień. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.